Szanowni mieszkańcy powiatu przasnyskiego, moi drodzy, zbliża się okres Zmartwychwstania Pańskiego. W imieniu swoim, jak i władz samorządowych powiatu przasnyskiego oraz pracowników Starostwa Powiatowego w Przasnyszu chciałbym złożyć Wam serdeczne życzenia zdrowych, spokojnych świąt Wielkiej Nocy. Niech ten czas będzie czasem zadumy i refleksji. Niech ten czas będzie dla Was również czasem radości, spotkań rodzinnych. Niech ten czas będzie czasem dawania nowej nadziei, bo te święta właśnie przynoszą nam nadzieję. I chciałbym, żeby właśnie ten czas uświadamiał Wam, że z każdego zła może wyjść piękno i dobro, że czas zmartwychwstania to czas również dla nas przeznaczony, dlatego byśmy powstawali z każdego upadku, byśmy podnosili się ze swoich błędów, z niedogodności, które spotykają nas, wiadomo, każdego z nas w życiu. Nie jest lekko, ale zmartwychwstanie pokazuje nam, że droga przez mękę wiedzie również do szczęścia, do życia wiecznego. A ja życzę Państwu, żeby to życie było dla Was dobre, by rodzina wspierała, by znajomi towarzyszyli w uśmiechu, w radości, właśnie w tej nadziei na pokonanie wszelkiej trudności. Dla Was i dla Waszych bliskich jeszcze raz wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie.